Kochani, mam ten wielki zaszczyt pogratulować wszystkim drogim jubilatom, złożyć życzenia. Jubileusz to, to droga do świętości w miłości i w wierności. Czy to jest droga życia konsekrowanego, czy droga życia małżeńskiego. To wyraz miłości i wierności. I chciałbym wpierw podziękować wszystkim drogim tegorocznym jubilatom i współbraciom, i kochanym rodzicom za wasze świadectwo życia i powołania. I życzę, abyście wytrwali w wierności i miłości do końca i zdobyli świętość.